Siema ludziska, dzisiaj się widzimy w trzeciej części Hitmana, czyli w złej kolejności. Powinienem zacząć od trzeciej części, ale zacząłem od czwartej. Nagrywać filmiki, ale grać nie. A to miesza z tym. Ok, dzisiaj z Pitbullem mamy za zadanie wydostać się z tego miejsca, sanatorium. I nie jest to takie łatwe, jak się wydaje. Jak widzimy, jest tutaj pełno klonów Hitmana na ziemi. Oj, zakręciłem złą uliczkę. A tutaj. No, otwiera się drzwi. Lecimy dalej. Kolejne drzwi. Trochę się tu można zgubić, więc uważajcie sobie dokładnie tak jak idę. A i my lecimy dalej. Kolejne drzwi. Ciach, ciach. Tu gdzieś powinna być winda. Dobra. Tutaj jak widać już SWAT przybył <clears throat> i będzie chciał nas zabić. Więc my musimy się wydostać, nie zwracając na siebie uwagi. No, szybko idziesz. Boże, jaki tłok. Dobra, dzwonimy na windę i jedziemy na pierwsze piętro. Czekamy tutaj w kącie se. Dobra. Idziemy do drzwi z zielonym światełkiem. Zmieniamy strój. I już jesteśmy jednym z pacjentów. I wychodzimy podobną drogą. Tu jest SWAT, my się SWATem nie przejmujemy, idziemy dalej. Pierwsze drzwi w lewo. I czekamy razem z naszymi, jak powiedzieć, kolegami po fachu. No, no, ruszę głowę. Fajne ciapeczki mają. No, siema, siema. No tak.
Dobra, my tutaj czekamy teraz na policjanta. Zejdzie z góry. A ten rusza tą łbem tutaj. Choryś ty? Dobra, czekamy tego policjanta. A, już se zeszedł. Spojrzę se dwa razy, co się tu dzieje. Idzie na górę, a my za nim. To trochę tak niepostrzeżenie miało być. No, bijamy, nie? No, pola C. I czekamy tutaj na niego w kącie za pajęczynami. Dajesz. On wychodzi. A my weszliśmy niezauważalnie właśnie do pomieszczenia. Idziemy na balkon i schodzimy po drabinie. Zauważył nas w ostatniej chwili, ale to już nieważne jest. No i koniec misji. Taka krótka to misja. Uciekamy z seminarium, z wariatkowa i jesteśmy wolni. No to widzimy się w następnej misji.